Dzięki sztucznej inteligencji już dziś w zaciszu domowym możesz przybrać dowolną postać. Ja jako Marilyn Monroe? Proszę bardzo. Ja jako Maria Antonina. Czemu nie? To właśnie jest deepfake. Dobra zabawa, a może narzędzie zagrażające Twoim dobrom osobistym. Sprawdźmy. Prawdopodobnie wielu z nas nawet nie wie, jak często widzi deepfake'i. Słowo deepfake to zbitka słów deep learning, głębokie uczenie, oraz fake, czyli fałszywy. Jest to niezwykle dynamicznie rozwijająca się technologia, która wykorzystuje narzędzia oparte na AI do generowania sztucznych materiałów. Umożliwia tworzenie fałszywych zdjęć, filmów czy dźwięków. Algorytm analizuje setki, a nawet tysiące zdjęć osób, ucząc się w ten sposób, jak naśladować charakterystyczne cechy ludzkiej twarzy, głosu, ruchu czy ekspresji. Dzięki temu ogólnodostępne narzędzia potrafią stworzyć obraz, który wygląda i brzmi jak prawdziwy. Ale są to też obrazy, które mają generować u odbiorcy określone emocje, na przykład te. Doprawdy rozgrzewa serce, ale wideo to jest wyłącznie fikcją wytworzoną dzięki technologii deepfake. I niestety może też służyć wyłudzaniu pieniędzy, gdy złodzieje podszywają się pod postaci gwiazd jak Iga Świątek, która zachęca do szybkiego zarobienia 25 tysięcy złotych.
Polacy, nie pozwolę, aby wyższe władze okradały was, napychając sobie kieszenie pieniędzmi Polaków.
Czy manipulowaniu rzeczywistością, tworząc zdarzenia, które nigdy nie miały miejsca. Może również posłużyć jako narzędzie w wojnie informacyjnej. Na początku inwazji na Ukrainę rosyjski wywiad publikował propagandowe filmy z aktorem, który nałożył maskę Wołodymyra Zełenskiego i wzywał do złożenia broni. To pokazuje, jak wielkim zagrożeniem może być deepfake. Jak więc się przed nimi bronić i co robić, kiedy już nabierzemy słusznych podejrzeń wobec zmanipulowanego materiału? Zapytajmy eksperta.
Najczęściej na deepfake'i natkniemy się w mediach społecznościowych. Czasami będą to treści humorystyczne, nieszkodliwe, ale technologie pozwalają na coraz lepsze manipulacje. Mamy kilka metod ich przeciwdziałania. Po pierwsze, możemy zgłaszać bezpośrednio do platform z poziomu użytkownika. Po drugie, możemy przekazywać do instytucji takich jak NASK, które zajmują się przeciwdziałaniem dezinformacji. Ważne, aby nie przekazywać materiałów bezrefleksyjnie dalej. To, co może być w oczywisty sposób fałszywe dla ciebie, nie musi być takie dla osoby starszej.
Jeśli coś w cyberprzestrzeni wydaje się nieprawdopodobne, to właśnie może być deepfake. Sprawdź, zanim udostępnisz i włącz krytyczne myślenie. Bądź cyberbezpieczny.